Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu aktywujemy oraz zainstalujemy sobie ten szablon Understrap. Przejdziemy na pewno do tej strony Understrapa. Pamiętajcie tylko, jeśli nie oglądaliście poprzedniego tutoriala, żeby sobie zainstalować po prostu Node.js, Gulpa, Bowera oraz Gita, czyli to będzie na pewno tam gdzieś tam potrzebne. Przejdźmy do Understrap. Czyli widzimy tutaj Understrap WordPress plus Theme Framework, powiedzmy. I tutaj możemy sobie jeszcze zobaczyć dokumentację na początek, czyli jak tutaj go instalować. Understrapa również można instalować poprzez tutaj normalnie z WordPress.org, czyli on również tam jest, z tym, że to jest taka wersja 300. Jeśli chcecie taką wersję 300 bez powiedzmy Gulpa oraz Bowera, czyli możecie również tą wersję sobie zainstalować i na niej tam edytować po prostu pliki. Ja jednak sobie wykorzystam tą wersję, tak jak widzimy tutaj NPM oraz Gulp, czyli razem z Gulpem. Przejdziemy tutaj do GitHuba od razu, na górze mamy i tutaj jest właśnie ten użytkownik Holger oraz jego Understrap. Czyli teraz możemy tutaj cały ten plik pobrać, czyli clone download, download zip, OK, zapisz. Gdy go pobierzemy, przechodzimy oczywiście do niego, wytniemy sobie go do naszej instalacji tego serwera naszego na localhoście. Ja mam akurat na Wampie, czyli przechodzę od razu do katalogu www oraz do mojej instalacji WordPressa, czyli WPNF, WP Content, Themes. Tam, gdzie mam wszystkie szablony, wklejam sobie Understrapa. No teraz musimy go oczywiście tutaj wypakować. Wypakuj do Understrap Master oraz tutaj za chwilę przejdziemy, zobaczymy te wszystkie pliki. Jeśli chcemy mieć Live Reload dzięki Browser Sync, czyli to takie automatyczne odświeżanie strony, musimy tutaj przejść do pliku. Ja sobie otworzę to w Atomie, tą całość, natomiast do tego pliku gulp file będziemy musieli przejść oraz dodać nasz adres strony, czyli u mnie jest na localhost WPNF, czyli to jest moja instalacja WordPressa, tak jak widzicie, to jest jego główna strona. Gdy klikniemy w WPNF, czyli w te logo, powiedzmy tą nazwę, to przechodzimy do głównej strony i sobie to kopiujemy. Teraz, gdy ten cały katalog Understrapa mi się tutaj otworzył, przechodzimy sobie do gulp file JS, czyli on tu będzie odpowiadał właśnie za browser sync, który tam później się połączy.
Oraz tutaj musimy dodać po prostu nasz adres. O, tutaj w tym miejscu proxy, czyli Browser Sync Options, tak jak widzimy. Tutaj jeszcze macie stronę do Browser Sync, jeśli byście chcieli jakieś więcej jakichś opcji tam dodać. Czyli tutaj podmieniamy localhost WordPress, chyba że macie tą defaultową instalację WordPressa, to byście na przykład to mogli sobie zostawić. Jednak ja sobie to zmienię i dodam po prostu moją instalację, mój katalog instalacji WordPressa. Teraz możemy tutaj przejdźmy nawet albo do dokumentacji, czyli tutaj macie jakiś proces instalacji trochę inny. Tutaj jak Gulpa CLI, w poprzednim tutorialu to instalowałem, a następnie musimy tutaj npm install, czyli tu musimy przejść do naszej konsoli, do linii komend, czyli przechodzimy do naszego katalogu, na przykład z Understrap, lewy shift oraz otwórz okno poleceń tutaj. Lub po prostu przechodzimy na start, cmd, czyli ten wiersz polecenia. Tutaj widzicie tą ścieżkę na górze, ten komputer C, WP Content, Themes, Understrap. Tutaj klikacie z boku oraz kopiujecie. Następnie w konsoli możecie dać cd, czyli tak jakby przechodzicie do tego katalogu, wklejacie c wamp, gdzie ten katalog jest, oraz Enter. I tak samo jesteście w tym katalogu Understrap Master, czyli w tym. Jednakże ja tutaj na tą chwilę to wyłączę i sobie nacisnę lewy shift po prostu oraz prawy myszki. I tutaj wyskakuje mi otwórz okno poleceń tutaj, czyli tak szybko można sobie w tym katalogu otworzyć. Następnie npm install, tak jak mówiłem, skopiujcie to sobie. Możecie stąd kopiować, czyli to jest ta dokumentacja, lub tutaj na dole, gdy przejdziecie do tego repozytorium na GitHubie, również tu macie ten proces instalacji, czyli widzicie, tu też jest npm install oraz gulp-watch. Tu jest nawet zaznaczone, gdzie jest ten browser sync, to co wcześniej żem ustawiał, czyli localhost, gdzie jest nasz WordPress zlokalizowany. Czyli dobrze, dodaliśmy sobie to npm install. No i teraz czekamy, aż zainstaluje. Czyli tak jak widzimy, nasz npm zainstalował wszystko, Node Package Manager, czyli tutaj doszedł taki folder, powiedzmy Node Modules, czyli te wszystkie moduły, które są potrzebne. I teraz możemy tak naprawdę zastartować już tego Understrapa. Jednak jeszcze musimy sobie na pewno przełączyć szablon, ponieważ teraz mam ten defaultowy, czyli przejdźmy do wygląd motywy, odświeżmy oraz włączmy sobie Understrap. Teraz gdy przejdziemy, zobaczmy, czy już coś się zmieniło, czy on już będzie tutaj. Widzimy, że już jest normalny wygląd, czyli mamy już tego naszego bootstrapa fajnego. Czyli wszystko jest responsywne, wszystko jest ok. Załączmy teraz sobie ten podgląd.
Już mogę powyłączać. Tutaj macie dokumentację lub po prostu stąd. Przejdźmy jeszcze do dokumentacji, czyli macie tutaj gulp-watch. I tutaj jest na to pisane, jak podłączyć sobie browser sync, czyli w gulp file JS, to co żeśmy wcześniej robili, czyli jestem w tym pliku gulp file i on odpowiada właśnie to browser sync, czyli to jest na samej górze, linia 20. I teraz załączamy gulp-watch oraz Enter. I on teraz nasłuchuje. Chwilę musi potrwać, zanim się załączy. Czyli tak jak widzimy, on teraz tutaj sprawdza wszystkie pliki, jednakże nie mamy tego podglądu, ponieważ sam gulp-watch nie wystarczy. Tutaj, gdy przejdziemy niżej, gulp-watch BS, czyli browser sync. Teraz na tym gulp-watch tak generalnie możemy sobie tutaj zmieniać Sassa, czyli tutaj gdzieś mamy, gdy przejdziecie do folderu Sass, czyli theme na przykład SCSS, on będzie tutaj zmieniał te style nasze, jednakże nie będzie tego przeładowania strony. Zobaczmy understrap, tutaj theme i theme.scss, czyli na przykład dajmy sobie body, dam tutaj zwykłe CSS, background na przykład blue i zasejwuję. Czyli widzicie, że on tutaj wszystko minimalizuje, cały skrypt SCSS-a. Jednakże tutaj muszę to wszystko odświeżać ręcznie. Dlatego właśnie dodamy sobie, tutaj zamkniemy generalnie, czyli yes, gulp-watch BS, czyli dodaliśmy tylko tutaj browser sync i enter. Jeszcze jedna ważna sprawa, jak z tego wychodzić. Może nie powiedziałem. Najlepiej jest CTRL i C dwa razy nacisnąć, czyli wychodzimy automatycznie, escape'ujemy tak jakby. Widzicie teraz, że tutaj jest localhost 3000, czyli on nasłuchuje na tym porcie. Jeśli chcemy wyjść, to tak jak mówiłem, z tej konsoli CTRL plus C, on pyta się yes, możecie dać yes lub po prostu jeszcze raz CTRL plus C i wychodzicie całkiem z konsoli. Czyli on teraz nie jest w tym podglądzie. Ja jednak jeszcze raz tutaj sobie cofnę, tu również strzałkami sobie cofacie poprzednie komendy. Góra, dół, gulp-watch BS. Jeszcze raz sobie załączę. On za chwilę zastartuje. I znowu macie tego browser synca.
Czyli w taki prosty sposób możecie tutaj sobie manipulować tym wszystkim blue, red. Tak naprawdę tutaj w Sassie pracujemy, w SCSS-ie. Tutaj powinniśmy sobie jakichś zmiennych używać, czyli widzimy, to przeładowanie jest, może po jakimś czasie, ponieważ tu jest również mój program nagrywający nieco tutaj obciąża po prostu i dlatego może to nie widać tak szybko, żeby to działało. Jednakże to jest bardzo fajne. No i tutaj dajmy na przykład jakieś variables, dolar B, coś mi wyszuka, czyli jakiś jest brand primary. Tu również macie variables chyba, on ma tutaj opisane nawet w dokumentacji. Czyli widzicie, że znowu kolor mi się zmienił. Tu mogę dać sobie kolor, dwukropek. Znowu dajmy sobie jakąś zmienną, DRB. Coś tam mi wynajduje tutaj Atom, mi trochę pomaga. Dollar body background, trochę to zamienię. Czyli teraz jesteśmy w tym folderze tak naprawdę theme SCSS. O, tu jeszcze ma, widzę, wsparcie dla Contact Form 7, jakieś variables, czyli te variables, które on tutaj sobie dodał, czyli navbar height, czyli tutaj ta wysokość, tu jakiś margin, czyli widzimy, że tutaj jakieś takie podstawowe style sobie dodał, brand primary, czyli tutaj na razie tego tak naprawdę nie musicie ruszać, natomiast themę możecie sobie edytować, jeśli byście chcieli tutaj dodać coś innego, usunąć jakiś styl, czyli widzicie, że tutaj jest theme, theme, czyli on tutaj dodał, zaimportował. W taki sposób się generalnie tutaj w Sassie importuje, czyli możecie tutaj bardzo prosto to sobie swój własny import dodać, na przykład w theme lub możecie od razu tutaj w tym katalogu, jednak chyba lepiej w tym theme już tworzyć, czyli dajcie sobie new file, na przykład custom, czyli wasze własne. Pamiętajcie, żeby dawać sobie podkreśnik custom.scss, czyli to wiadomo, że to jest takie jakby dziecko. Natomiast master, tak jak widzicie, to jest ten główny theme SCSS, który importuje. On nie ma żadnego podkreśnika, a SCSS tutaj dodajemy taki mały podkreśnik oraz nazwę. I teraz możecie tutaj sobie go w theme SCSS zaimportować po prostu. Dajecie małpka import oraz custom, tak? Nie dajecie żadnych SCSS-ów, nie musicie dawać tutaj tego podkreśnika. To jest automatycznie tutaj Sass sobie przerabia, on to wie, jak to po prostu podpiąć. Zasejwowałem. Tutaj w konsoli widzimy, że coś jest nie tak, relative path, aha, pomyliłem po prostu, powinienem dać jeszcze folder theme oraz ukośnik. Czyli widzimy, że on teraz tutaj się z tym męczy. Najlepiej wyjść, jeśli coś pomylimy, i jeszcze raz gulp-watch bs. On teraz po prostu jeszcze raz mi tutaj załaduje to wszystko.
Po jakiejś chwili, ale już będziecie mieli ten katalog swój własny custom, czyli taka lepsza hierarchia tych plików. Nie jest to jeden CSS, możecie bardzo fajnie tutaj sobie dodawać jakieś własne style. Na przykład tu możecie mieć jakąś nawigację, możecie mieć footer, cokolwiek i bardzo szybko to znajdziecie. Tu dałem sobie custom. Zauważcie, że custom mam na samym końcu podpięte, czyli zaimportowałem na samym końcu. Chyba to powinno tak naprawdę nadpisywać te wszystkie pliki. Zobaczmy body, background color. Tu powinienem jakąś zmienną dać, a dam sobie red. Zobaczymy, czy on to dobrze napisze, czy nie. Czyli widzicie, że nadpisał mi po prostu te pliki, ponieważ jest ostatni. Jeśli chcecie, żeby cokolwiek nadpisało, no to musicie go dać jako po prostu ostatni plik. Jeśli dalibyście theme, teraz zaimportowali gdzieś tu wyżej, no to by powrócił ten, co jest z tego theme, theme. Czyli dobrze, ja to sobie nawet wykomentuję i zasejwuję. On teraz mi chyba da tego niebieskiego. Tak jak widzę, to chwilę tutaj trwa, no ponieważ tak jak mówiłem, ten program trochę tutaj obciąża. Czyli to custom sobie nawet usunę, mi nie jest potrzebne. No i zobaczmy, co tutaj dalej. Theme, theme. Zobaczyliście, jak tu mniej więcej możecie nawet podpinać sobie te sasy. No i dalej live reload, czyli co? Przechodzimy do na przykład, tu jest home, tu chyba gdzieś nawet ten page templates, full width, blank. Przejdźmy może do bloga, zobaczmy, jak to wygląda. Tu jakieś miałem przykładowe dane załadowane. Czyli widzicie, że to wszystko, tak jak w tym pierwszym tutorialu pokazywałem, to wszystko będziecie mieli tutaj live home. Czyli widzicie, że to wszystko mi się tutaj zmienia bardzo fajnie. Czyli w taki prosty sposób możecie tu sobie wszystkie pliki edytować. Jeśli natomiast chcecie już zakończyć i stworzyć sobie ten szablon na koniec, czyli ze wszystkich plików, to najlepiej tutaj się posłużyć gulp task dist. Czyli to są taski gulpa, to wszystko, co wykorzystujemy. Czyli jak gulp-watch, czyli on patrzy te pliki, tak samo gulp dist. Czyli wyjdę, wpiszmy gulp dist. I on stworzy nam taką czystą paczkę bez niepotrzebnych po prostu plików. Zauważcie, że tutaj stworzył mi się folder dist ze wszystkimi plikami tego szablonu. Czyli on tak jakby jest skompresowany i gotowy do użycia. Czyli gdy ja przejdę do tego foldera, zauważcie, że w liście jest cały mój szablon. Czyli on jest gotowy, mogę go nazwać na przykład style.
New template, czyli sobie zmienię na przykład nazwę. No i nawet mogę go wyciąć, nazwać sobie, zmień nazwę, new template. Wytnijmy go oraz przerzućmy gdzieś tutaj do szablonów. Czyli mamy niejako nowy szablon na podstawie tego. Tutaj już mam wyłączone, czyli on mi stworzył ten dist, cały ten folder. Przejdźmy do WordPressa, wygląd, motywy. Zauważcie, że tutaj mamy nowy, czyli to jest na podstawie tego, tylko że on już jest bez gulpa, tam Bowera, bez node modules. Gdy przejdziemy do strony, te wszystkie style powinny zostać zachowane. Tak jak widzimy, te style wszystkie zmieniłem. To wszystko mi tutaj natomiast zostało to, co sobie tam zrobiłem. Czyli w taki sposób tworzymy sobie nowy cały szablon. Pamiętajcie, gdy przejdziecie tutaj, na przykład Understrap Master, otwórz okno poleceń, gulp dist, czyli on tworzy tutaj tą całą paczkę, którą możecie później wykorzystać jako ten szablon końcowy. Czyli dobrze, myślę, że w dzisiejszym tutorialu Wam wyjaśniłem mniej więcej, co tu możecie używać. Generalnie jeszcze Font Awesome możecie podpiąć sobie, czyli jeśli chcecie, to możecie wszystkie fonty stąd generalnie wszystko możecie używać, ponieważ te wszystkie ikony są tutaj obsługiwane w najnowszych wersjach. Czyli fajny framework do budowy czegokolwiek. Tak naprawdę tutaj teraz sobie ten new template stworzyłem, czyli gdy przejdę i wyedytuję na przykład home, tego Font Awesoma sobie dodałem. Przejdźmy do bloga, czyli widzicie, że Font Awesome również możecie sobie w prosty sposób dodawać. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko i zapraszam na następny.